Ja chciałam powiedzieć coś, z czym sądzę, że wielu chrześcijan się zmaga. Jakiś czas temu zostałam uzdrowiona z dwóch bardzo bolesnych fizycznie dolegliwości. To była cieśń nadgarstka, która powodowała, że doprowadzała mnie do wymiotów, taki był ból i nie umiałam utrzymać nawet długopisa w ręce. Miałam być operowana, ale zostałam uzdrowiona. To samo było w kwestii guza, o którego się mówił Mateusz. Ale chciałam wam powiedzieć, że czasami przychodzi chwila, że to nawraca. Jakieś 3 tygodnie temu wróciły mi symptomy cieśni nadgarstka jeszcze większą siłą niż kiedykolwiek. Drętwiały mi palce, nie umiałam nic zrobić. I wtedy jest kwestia, co ty z tym robisz. Ja stwierdziłam jedno. Mam zdrowy nadgarstek, cieśni nie ma. Jezus go uzdrowił, zrobił to kompletnie, do końca i to nie nawróci. To samo było z guzem. Kiedy tylko zaczęłam ćwiczyć, przyszedł tak strasznie ból, że właśnie aż mi się chciało mdleć. Ale powiedziałam to samo. Jestem zdrowa. Więc chciałam wam przekazać tym, którym nawracają jakieś symptomy. To są tylko symptomy. To nie jest choroba. Ten frajer, szatan przychodzi was straszyć, ale on tylko was postraszy. Jeśli mu powiecie, spadaj, sorry, nie masz tu niczego do szukania, bo już zostało wszystko załatwione, to tego nie będzie. Amen.